You in trouble. You are in trouble. You too.
O!
Second attempt, and it's there!
Witajcie w drugim odcinku. Dzisiaj konkurs i oczywiście pomyliłem rozkłady i na szczęście bus, który miał zawieźć nas tylko na practice, e, poczekał na nas dwadzieścia minut i na szczęście ogarnąłem się, zobaczyłem, że jest o jedenastej, a nie o jedenastej czterdzieści, bo o jedenastej czterdzieści mamy właśnie na boisku practice, możemy wejść.
Double R on the track.
Pff, ale na szczęście jest bus. Moja reakcja na to, co zaraz poczuję. O! Słuchajcie, wiecie, jaka jest temperatura, jak się gotuje jajka, nie? No to jest teraz ponad jedna trzecia. Ja pierdzielę. Słuchajcie, dałem parę skoków. Na pewno jest, nie wiem, jest lepiej niż wczoraj. Bo byłem w stanie w ogóle skoczyć i wsadzić.
It, it is hot.
Trzymajmy, trzymajmy kciuki dalej.
Bro, I wasn't even. Come on. Come on. Yeah, that's what I'm talking about.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Come for your head.
Zazwyczaj nie skaczę w ten sam dzień, gdy mamy konkurs, ale no sytuacja jest taka, że no muszę coś się rozgrzać chociaż i poczuć to.
Better than this guy. God damn.
Mm.
There you go.
Yeah. There we go, Chris. Oh, yeah. Yeah. Some shade.
Po dziesięciu minutach skakania umieram.
Come on. Yes, please, please.
All right.
Jeez.
Oh, damn! Oh!
Yeah. Yeah. That's
Oh. Ooh. Little height check. Hey! Why you gonna put your hat? Yeah, he's going front way.
nice. Yeah.
Oh.
Nice. Yeah.
Right now I feel better.
One more. Ah, that's my bad. Sorry. Ah,
<laughs>
sorry.
Ah! Oh.
All right. Yeah.
Oh.
Tanio skóry nie sprzedam, Polska górą.
No way! Yo! Give me that ball right there.
trzysta sześćdziesiąt. Lipek.
I was got scared. I was like,
A jednak nie. Alright.
all right, don't worry. We're just trying to do stuff. Stay, pay attention to the finals. Let's see if Grabo's in it. <laughs>
Grabo. One more dunk for you. Come here. Come in. Come in, son.
Oh, oh!
One more. One more. One more. One more.
Turn up.
Ah! Yeah, yeah, yeah. It's happening.
Ah!
But
I work better under pressure.
you know, I'm pressure. I'm pressure.
No, no, pressure is...
No, no. You work better under pressure.
<laughs> This guy, he had, he had it.
I'm pressure.
Why did you ask me that again? <laughs> Hey, pressure makes diamonds, boy. What does that make me?
I'm pressure. I'm pressure.
Let's go.
I made you.
Let's go, pressure. <laughs>
You in trouble! You are in trouble!
<laughs> That was tough.
You too!
Hold this camera. Keep that rolling as well. So they know it's one take. So they know this shit's one take. Yeah? Come at me, boy. I does this. T R G. <laughs>
The cleanest three sixteen I've ever seen, man.
All right. For real. That's how it feels in London.
Słuchajcie, to jest...
To a thirty-six dunk session.
Nie da się tego opisać, nie? To, co czuję się w Polsce, jak jest na przykład dwadzieścia osiem stopni, a to, co się czuję teraz, jak jest trzydzieści sześć stopni.
Feels great though. I'm feeling powered, energized. I've got my nana and my water.
Kurwa, nie do opisania po prostu. Masakra.
So feeling good. About to go back on the bus, head back.
Palę się, stojąc.
Gang. Bananas.
Nie. Nie wiem, co się stało, ale wieczorem tanio skóry nie sprzedam. W sumie to wiem, co się stało. Kumaci skumają. Się, teraz postrzelam sobie i kolacyjkę, obiad. Po obiedzie pewnie chill. Pomyślałem nad wsadami, bo szczerze mówiąc do tego czasu nie myślałem. To znaczy przed wylotem miałem uszykowane wsady, które wytrenowałem, ale teraz chyba muszę zmienić trochę taktykę, wybrać jakieś inne wsady i zobaczymy. Ostatni posiłek przed e, konkursem. Ryż z kurczakiem, e, warzywka, e, arbuz, woda, banany i tak dalej, i tak dalej. Dobra guys, już po lunchu. Teraz wstałem, bo sobie tak z czterdzieści minut poleżałem, próbowałem zasnąć, ale mm, tak trochę, wiecie, wizualizowałem sobie i tak dalej, i tak dalej. Zawsze się to sprawdza. Teraz przyszła pora, żeby się nakręcić konkretnie. I tyle. Ale jak się kładłem i tak leżałem, to normalnie jak sobie dotknąłem czoła, całe ciało mam tak gorące, że szok po prostu. I'm ready. O, teraz są trzydzieści trzy stopnie, ale powiem wam, że, e, że się tak tego nie czuję teraz, bo nie ma tego słońca i jest, jest naprawdę spoko, także, także git. Tak trochę będzie taka dunk sesja, bo mało ludzi, wiecie, nie ma tak, nie ma takiej energii, nie wiadomo jakiej i będzie good.
O.
And Uber are the champions.
Do konkursu pięćdziesiąt minut. Także śmigamy. Przebrać się, porozgrzewać, porzucać. No i trzeba być gotowym, żeby wygrać. Dobra, fokus. Trochę jeszcze czuję plecy, ale mam nadzieję, że będzie git.
Maybe the mic went out.
Tanio skóry nie sprzedam. Jakieś trzy zero sześć, trzy zero siedem. Takie są najgorsze, bo zawsze jest wysoko, ciemno, brudno i tak dalej. Tanio skóry nie sprzedam, powiedziałem. Spokojnie, ale donośnie. Donosnym, donośnym głosem. Muszę, muszę wygrać. Nie ma innej opcji, nie ma. Cztery lata temu widziałem się z tym gościem, zaczynałem, a teraz jestem pro i muszę z nim wygrać. Koniec, kropka.
So, sitting there in the middle. Grabo with his first attempt. Go!
His second attempt, and it's there! Here he comes up with a right-hand slam dunk. Has he made it on time? Oh, what a right-hand elbow hook. We come back to Chris Staples. Chris Staples and Strahinja Klein. And he's hanging around. Staples. So he's coming in first, eight point nine, Grabo Staples with eight points. Oh! Oh! Have a look at that! Have a look at that! Wow! Yes, sir! Chris Staples! Flex of the muscle. It says it all. Top twelve. Chris Staples from Poland, he will receive three thousand dollars, the reigning champion, and we see why that is so.
Never give up, guys. Never give up. Never.
Chris Staples, Mister Saad Mabrouk, the owner of Bazaar Perfume, the best perfume. Don't go anywhere, we've got the final.
Polska górą!
We've got the
Thank you. Thank you very much. Thank you. Congrats. Thank you. Oh my God. Słuchajcie, na szybko. Podsumowanie większe będzie zaraz w hotelu.
Ladies and gentlemen, your lineup for Novi Sad.
Serio, nigdy się nie poddawajcie. Wczoraj myślałem, że zrobię tylko zwykły wsad, bo tylko tyle byłem, ból mnie tak ograniczał.
Please welcome number one, Strahinja Milosevic.
Nadal czuję, że jest coś, że ten ból taki, ale jestem w stanie skakać, byłem w stanie skakać. To jest naprawdę...
Number three, Not to take away anything from
O kurde, jestem w szoku, że Amsterdam wygrał. Sorry, że wcześniej nie pokazałem w ostatniej chwili, ale klepałem na telefonie.
Novi Sad were in it right till the dying second.
Winda nie działała na to piętro, ale poszliśmy sobie schodami na basen i zamknięte. Nielegal part two. E, raczej to chyba nikt teraz nie ma wstępu. Trochę się pomyliliśmy i poszliśmy
From seven to seventeenth,
z siedemnastego piętra.
to the ground, now we can go back up until the thirtieth
Znaczy nie, wcześniej z trzydziestego piętra na sam dół. Się okazało, że na dole jest zamknięte. Pierwsze piętro, drugie piętro.
or something, just to get back on the list.
I chyba teraz dymamy na trzydziesty.
Anyway, now to give you some limelight,
Ej, bez kitu powaliliśmy się w hotelu i błądzimy normalnie.
we need to go on nineteenth floor now to see if we can climb up.
Bo to jest osobno, to jest osobno, e, to są osobno apartamenty i osobno jest hotel.
This is the thing.
Dobra, już jest druga w nocy, pora na takie dłuższe podsumowanie. Ogarnąłem się, zrobiłem, co miałem zrobić i teraz przyszła pora na podsumowanie tego filmiku. Do ostatniej chwili naprawdę myślałem, że jedyne, co będę w stanie zrobić, to tylko double up X i nic więcej. Dosłownie no, jeździłem na każdy practice z chłopakami, no prawie nie, nie na każdy, bo na jednym nie byłem. Na samym początku yy, i po prostu siedziałem i oglądałem, jak oni albo grają, albo skaczą. Wczoraj wieczorem leżałem na łóżku, chyba spałem, wstałem i poczułem się dużo lepiej. Nie wiem, o co chodzi, nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi, ale poczułem się lepiej. E, no i co, postanowiłem skoczyć, kurde, mówię, jest git. Postanowiłem skoczyć szybko na siłkę, żeby zrobić cokolwiek, bo przez tyle czasu, co tutaj siedziałem, nic nie robiłem, nic. Więc postanowiłem, że skoro no jako tako to nie boli, no to chociaż cokolwiek trzeba zrobić. Poszedłem na siłkę, e, trochę pojeździłem na rowerku, trochę połaziłem na bieżni, e, parę ćwiczeń na gumie porobiłem, no i tyle. No i co? Dzisiaj z samego rana pojechaliśmy na practice, było trzydzieści siedem <laughs> stopni, było naprawdę gorąco. No i tak wziąłem piłkę, zrobiłem pierwszy wsad. Dyskomfort czułem nadal i czuję nadal. I czułem wtedy też. No ale zrobiłem pierwszy wsad, drugi, trzeci i było to takie, wiecie, do, do tej granicy bólu, że już było okej, nie? No i zrobiłem całkiem <laughs> zajebistą sesję, bo zrobiłem prawie wszystkie wsady z konkursu. No a nawet więcej, bo na practice zrobiłem pod nogą od deski, a na konkursie nie udało niestety.
Tak jak widzicie, później się ogarnąłem i no i to i tak jak zobaczyliście konkurs przed chwilą. Chris ogólnie, ogólnie wydaje mi się, że chyba trochę zbyt długo rano skakał, bo naprawdę trzydzieści siedem stopni to jest żar z nieba i ja skakałem może, nie wiem, z trzydzieści minut byłem i miałem dość, oblewałem się cały czas wodą. No to jest nie do opisania. A Chris i Joel, oni tam skakali nadal, więc bardzo możliwe, że to mu trochę zaszkodziło. Ale finalnie, kurde, udało mi się pokonać najlepszego dunkera na świecie. W, mo- w mojej opinii. Eee, słuchajcie, nigdy naprawdę, wiem, że to słyszeliście mnóstwo razy, miliony razy i to jest najbardziej oklepany tekst ever. Bo sam go w sumie już nie lubię. Ale serio, nigdy się nie poddawajcie do ostatniej chwili, bo czasem jest tak, że nawet nie wiecie, o co chodzi, a się to może udać. Jedna rzecz. Wiecie, co mi pomogło? Wierzcie lub nie, ja wam to pokazywałem już wcześniej, przed jak jechałem na practice. Trenujcie ciężko, wierzcie w siebie, w siebie zawsze i to do końca, do samego końca i dużo zdrowia życzę. Ja we wtorek jadę już do fizjo, mam nadzieję, że mnie tam wynastawia. A i by the way, rozmawiałem wcześniej z fizjo, chyba w czwartek, powiedział mi, że najprawdopodobniej jest to... O, teraz nie pamiętam. Załączam screen od fizjo. Hop, hop. I mam nadzieję, że we wtorek mnie wynastawia i będzie git, bo nawet podczas kichania mam taki ból, znaczy teraz nie wiem, bo w sumie dawno nie kichałem, ale wcześniej jak kichałem, to aż się bałem kichnąć, sorry, serio, to aż tak bolało. Dobra, nie przedłużając, trenujcie ciężko, pozdrawiam, Grabo, peace.